Don't wanna hear it. Get up, get up, get up, get out of my way. Step up, step up, step up. You'll never stop me. Nothing you say today is gonna bring me down.
Hej, witajcie moi drodzy, z tej strony Kina. Przed nami kolejny odcinek z gry ScaryGirl. E, oczywiście w randomowej kinie. Słuchajcie, ja sobie tylko muszę kurde przypomnieć, tym się blokowało, tym się biło, tym się podrzucało. O ty mendo. Czym się łapało? Tym. Nie wiedziałam, że tak mogę robić. Jest też spoko. Mam pół H P K, nie? Nara. Piękny początek. Trzeba przyznać, ale co tam? Dawno nie grałam, powiem szczerze, i to chyba wynika z tego. Chyba nie tak. A czy to tak było w ramach przypomnienia wam, yy, no... No, przypomnienia wam. Dobra. Że tak się to robi. A nie tak jak byście pewnie zrobili, gdybym wam nie pokazała, jak się to robi. Wow. O, sowy. Tu mieliśmy chyba checkpointa. Wow. Sowy się wydają mocne, kurde. No chodź tu. O, rybki. Dobrze. Chętnie przyjmę rybki, przygarnę rybkę. Kiedyś była akcja przygarnij kropka, a teraz przygarniamy rybki. No come on! Chodź. Masz swoim przyjacielem. No, chodź.
No chodź, sóweczko, chodź. No! Pff. Jakżeś ty to niby zrobiła? Oszukali mnie. Jak zwykle. Ja nie wiem, jak to, jak to już jest w tych zręcznościówkach, ale oni mnie zawsze oszukują. No chodź. No. Tu jest jeszcze twój kolega, to go też rozwalimy tobą. Niech on sobie nie myśli, że tak se może. Dobra, to już nie ma sówek. Martwi mnie ta duża sówka na końcu, którą właśnie zauważyłam. Yy, powiem szczerze, że nie wygląda na przyjazną. Ale no cóż. Jeszcze to jest save point, kurde. Znaczy checkpoint. O, złapmy sobie tą. Yy? A że co, że mam na przykład tak to zrobić? O. Wiecie, co chciałam zrobić? No, głupia piczo, chodź tu. Bo jakoś się nią dało rzucać. Rzucać się jakoś dało tymi. Tylko żebym to ja pamiętam. No chyba. Co i dalej tak nie mogę w żaden sposób? No chodź tu, sówko. No chodź tu, przychlastia. Nie tak. Nie. <laughs> Czemu one znikają? Chyba ich nie mogę bić w, w powietrze.
O, uderzyłam tamtą chyba. Szkoda, że zaraz umrę, ale chyba... Chyba w końcu miałem sposób. No chodź tu. Y? Upsi. Ale dobrze, bo tu save point jest blisko, to czy checkpoint. Chodź, sowa, chodź. A czym ja cię rzuciłam? Tym cię rzuciłam? Możesz usiąść na dupsku? Ja mam nadzieję, że to o to chodzi, bo... No come on. O! Rozdupczono. Dobra. Wziąłem. Czy to jest koniec levelu, czy nas gdzieś przenosi, czy... Co tu się dzieje? Pewnie się złapiemy takiego, o. Level complete, forest clear. Coś tam dostaliśmy. Tam się na drzewie coś chowało.
A beautiful trip following the sunrise lands Scarygirl right on track to the Old Man Mountains.
Dragon Old Man Mountain.
The
Okej. Oki, doki. Nope! Tylko nie koza! Kozy są straszne. Jak one przyczarżują, to jest nara, nie? Bujaj się, nie ma szarży na mnie. Jestem zajebistą dziewczynką z hakiem zamiast ręki. Chciałobyś taki być. Ziom.
Dobra. Coś nam się tu otworzyło, rybki są, save point jest. Całkiem spoko jak dla mnie. Trochę sobie tu mogliśmy iść. Czy tutaj mamy rozstaje dróg, nie? Ale to nie wiem, spróbujmy iść górą. Zobaczymy, co nas tu czeka. Jak widzicie, ptaki nam zrzucają te potworki. Okej. Czekajcie, bo ja tutaj zostawiłam diamencik, głupia ja. Dobra, tu są rybki. O, porąbał mi się z rybką. No przecież go wyrąbałam. Chodź, idziemy tobą rzucić. No, chyba cię ćmi! W sumie nie wiedziałam, czy te z boku nam... O, u tego pana coś się kupuje. Ale nie, nie tym. Tym. Już mamy kupione. Fan. Aha, no to nas po prostu nie stać, ale stać nas na rybkę. Kupimy sobie rybkę, zobaczymy, co to jest. I co, i teraz macham rybką? Jeżeli ktoś na przykład grał i wie, czym to się różni, to chętnie się dowiem.
Jaki ładny, duży diamencik. Pamiętajcie, że dziewczynki zawsze lubią diamenciki. <laughs> Hahaha, buja frajerze. Uuu, frajer! Co ty tu robisz? Wypad. Przeżyłeś to, ryle? Dobra, nie idzie nam najgorzej. Możesz tutaj wejść? Możesz. Uuu. A możesz mnie jeszcze tak raz, nie? Dobra, coś tam nam zrobił. Śmiesznie z tą rybką wygląda. Ty taka mroczna dziewczynka, ta rybka taka różowa. Ja się tu nie będę pierdzielić. Całkiem sprawnie nam to poszło. Fajnie, że nam jakiś obiekt wlazł w kamerę. Who cares? Jestem ciekawa, czy nam się coś w wodzie dzieje, czy nie. Rybki są. Uhuhuhu. Fuck yeah. Dziewczynko, weź. A możesz tu wle... Możesz tu wlecieć jak normalny człowiek z hakiem zamiast ręki? Dobra, nawalamy ich dalej. Uff, mam dzisiaj dużo w odcinku nawalania, ale powiem wam szczerze, że myślałam, że mi będzie szło gorzej, biorąc pod uwagę to, że dawno nie grałam, a tu proszę, nie jest źle. Przynajmniej myślę, że nie jest źle. Jak ktoś w ogóle nie pamięta, to my tutaj idziemy... Szlak. Do wielkiego drzewa, które jest chore, czy coś jest z nim ogólnie nie halo i trzeba to zbadać. I wysłała nas na to wyprawę wielka ośmiornica, co jest całkiem logiczne.
Odcinek pierwszy ze Scarygirl jest oczywiście na kanale w randomowej kinie, więc się nie krępujcie. Żeby sobie go obejrzeć, jeżeli jeszcze go nie widzieliście. Okej. To był chyba trzeci w ogóle odcinek, jaki nagrałam z randomowej kiny. Nie, naprawdę na zręcznościówkę to... Tylko żebym sobie nie, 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 nie wykrakała, nie? Wiecie, jak to jest. Zwłaszcza, że ja tych leveli już chyba nie przechodziłam. Jakie combo. O, level complete. Uuu. Old Man Mountain Base. No death. O, super. Bardzo mnie to cieszy. Z szesnaście minut to może spróbujemy sobie jeszcze jeden strzelić.
As Scarygirl climbs the base of the Old Man Mountains, she is surprised to find the air to become increasingly arid as she approaches.
Okej. Chociaż nie, chyba jeszcze w to grałam. Ale to x czasu temu, bo kojarzę, że, że było trudno. Chociaż to całą tą grę kojarzyłam jako taką, jako taką bardzo trudną. Ale to tylko i wyłącznie dlatego, że mi część przycisków w padzie swego czasu nie działała. I że tak powiem, no nie oszukujmy się, moje umiejętności posługiwania się padem do czasu gry w... No, prawie tam wskoczyłam. Wskakuj tam. Nie, nie przejdzie to. Nie. Że tak powiem, aż tak pazerna na diamenty nie jestem, żeby tam wskakiwać.
Rolling can get anyone out of a sticky situation.
O, aha. Roll, lol. Lojo! Tej głupiej kozy to... Lojo! I, i, i lojo! Prawie. No i co tu teraz? Aha, to ja tym obrywałam. No i co z moim lojo? A! Nope. Nie zgadzam się.
Rolling can get anyone out of a sticky situation.
No ale to było lame.
A. Laska, ale weźmy się, łap się. No zobacz. No. Dobra, ogarnęłam. Ogarnęłam, jest okej. Aha, i tutaj mam w ogóle możliwość pójścia górą. Szlak! Przepraszam! Wiedziałam, że jak w... na stacjonarce, na laptopie, na komórce, no come on. Jak napiszę jeszcze raz, to wszystko na szybko wyłączam. Szkoda mi po prostu teraz czasu, bo, bo już kończymy. Ale nie wiem, czy zauważyliście, ale teraz to mieliśmy farty na twardy. Okej. Weźmiemy co... Ja myślałam, że ona bardziej w tamtą mańkę leci, no ale dobra. Dobra, tu nie pamiętam, żebym było. Czyli pewnie tu już nie dolazłam. Dobra, gemiki zbierane. Przydałby mi się tu jakiś save point. Taki wiecie, dotarłaś na górę, to, to masz nagrodę, nie? Albo i nie masz. Nie wiem tam wleźć. Jak się w ogóle bije, czy on jest spoko? LOL! No, mogłam z tego tu jeszcze, jeszcze więcej. Brawo ja, brawo ja. Nie wiem, no możemy spróbować iść na górę, bo nie wiem, dlaczego ta góra mi się jakaś taka bezpieczniejsza wydaje, powiem wam szczerze. I Dobra, jedną rybkę tam zostawiliśmy, ale to już kit. Dziwna kamera. No, możemy też iść dołem. Też spoko. O, dobra, kamera się zmieniła, jak to miło. Jestem ciekawa, czy jest jakaś różnica. Myślałam, że mój tata do mnie przyszedł. No, come on! Dobra, znowu się jakimś sposobem dostaliśmy na górę. Ciekawe mnie te klatki. Wiecie, trochę mi ten klimat przypomina taki Jurassic Park, nie? Za pięć gemów, biorąc pod uwagę, ile my tych gemów po drodze spotykamy, to tam naprawdę jak zada... No kurw. Dobra. Nie będziemy się tam niepotrzebnie przez te kurw. Kina... Venom, pomyśl przez moment, proszę cię. To naprawdę nie boli. Nie, nie, nie skakuję tam, bo jeszcze z tym mi się przyfarciło, ale okej. No. Uuu. Szkoda, że nie mogę mieć tak, tak nie mogło mieć więcej hapeków, bo to jest takie weird trochę. Rozumiem, że to wiatr tak wieje. Ja tu po checkpointa, a te mnie najechały. Głupie kozły, czy cokolwiek to jest.
Jak mi to przed chwilą Jurassic Park przypominało, tak mi teraz przypomina Władcę Pierścieni. Idziemy do Morii. Bo w górach Sa- Saruman do nas gada. W ogóle zastanawiam się nad ponownym przeczytaniem sobie Władcy Pierścieni, jako że skończyłam Hobbita, to mogę sobie Władcę Pierścieni teraz przeczytać one more time. Jakiś koniec levelu. Koniec levelu. Perfect. Old Man Mountain stop. Niestety śmierć było.
The icy
Dobra, jeżeli będziecie chcieli, to oczywiście w przygodach z jaskini spotkamy się w kolejnym odcinku. A teraz komentujcie, subskrybujcie, łapcie w górę mile widziane. Pozdrawiam was, Kina, trzymajcie się i cześć!